Przyszła mi do głowy modyfikacja starego wierszyka. To nie sztuka zabić kruka, ani sowę trafić w głowę, ale sztuka całkiem świeża jest wyryćkać jeżo zwierza. Utwór ten dedykuję obu izbom amerykańskiego kongresu. Pudło. Mówią, że najłatwiejszym jest ponoć zadaniem ogłosić na martwego już lwa polowanie. Bez ryzyka i obaw przed bestią zdradziecką, bo dopadnie ją każdy. Ustrzeli i dziecko. Tak myślały elity, entuzjazmem zdjęte, że uwiną się z Trumpem szybkim impeachmentem, że zadepczą, wykończą z prawicy bestyję, że nigdy nie powróci, nigdy nie ożyje. Lecz urokiem lewactwa jest, że, bądźmy szczerzy, nie potrafi lwa trafić, nawet gdy ten leży.